Czy zdarzyło ci się kiedyś śnić kilkukrotnie o tym samym przedmiocie? Może była to stara, zardzewiała klucz, drewniany krzyż, który zdawał się tlić w ciemności, a może po prostu zwykły kielich, lecz za każdym razem, gdy zamykałeś oczy, wracał. Z początku uznajesz to za przypadek. Może twoja podświadomość płata ci figle, może to tylko resztki codziennych myśli. Ale im częściej ten sam przedmiot pojawia się w snach, tym bardziej narasta w tobie dziwne przeczucie. Jakby ktoś lub coś próbowało się z tobą skontaktować. Cicho, ostrożnie, przez zasłonę snu. Papież Leon czternasty, postać kontrowersyjna, zamknięta, głęboko duchowa, w ostatnich miesiącach swojego życia miał właśnie takie doświadczenie. Choć nie był znany z tego, by mówić o snach publicznie, jego osobisty dziennik, odnaleziony dopiero po jego śmierci w zakurzonym archiwum watykańskim, rzuca zupełnie nowe światło na to, co sam określił jako nocne znaki z wieczności. Pisał o jednym konkretnym śnie, który powtarzał się z zatrważającą regularnością. Widział siebie samego w ogromnej katedrze, opuszczonej i pogrążonej w mroku. Pośrodku ołtarza stał kielich, prosty, metalowy, pęknięty na jednej stronie. I choć cały sen był pozbawiony dźwięku, Leon czternasty twierdził, że za każdym razem odczuwał ciężar tego widoku jak uderzenie, jakby dusza jego drżała, a coś w niej rozumiało więcej, niż potrafił pojąć rozum. Z początku zignorował sen, uznając go za symbol swojej słabnącej kondycji fizycznej. Ale kielich wracał. Zawsze w tej samej scenerii. Zawsze ten sam. I zawsze z tą samą pustką w tle, która nie była ciszą, była obecnością czegoś większego. Czegoś, co czekało, aż zostanie zauważone. Wtedy zwrócił się do pewnego franciszkanina, starego zakonnika, którego znał z czasów swojej młodości, a który słynął z głębokiego rozeznania duchowego. Brat Eliasz nie był teologiem ani mistykiem w sensie akademickim. Był człowiekiem modlitwy, człowiekiem ciszy. Gdy usłyszał o snach Leona czternastego, zamknął oczy i przez dłuższą chwilę milczał. A potem powiedział tylko jedno zdanie. Jeśli przedmiot wraca w snach, ktoś do ciebie mówi, ale nie językiem ludzi. Te słowa były jak zapalnik. Papież zaczął analizować nie tylko swoje własne sny, ale również te, które przez lata docierały do Watykanu jako świadectwa wiernych. Prowadzono liczne zapiski ukrywane potem w tajnych archiwach. Przedmioty powracające w snach miały jedną wspólną cechę. Zawsze zostawiały w śniącym dziwny ślad. Niepokój albo spokój, czasem łzy, czasem modlitwę wypowiadaną mimowolnie tuż po przebudzeniu. Jakby dusza reagowała, zanim ciało zdążyło zrozumieć. W zapiskach Leona czternastego odnaleziono nawet tabelę, prostą, odręcznie stworzoną klasyfikację trzech rodzajów przedmiotów, które powracają. Przedmioty ostrzeżenia, przedmioty poświęcenia i przedmioty obietnicy.
Ta klasyfikacja stanie się później fundamentem wielu prywatnych rekolekcji duchowych, choć nigdy nie została oficjalnie uznana przez Kościół. Dlaczego? Może dlatego, że była zbyt osobista. Może dlatego, że mówiła o sprawach, które rozumieją tylko ci, którzy potrafią słuchać ciszy. Ale wróćmy do tamtej katedry i kielicha. Co ten obraz miał oznaczać? Leon czternasty zapisał w swoim dzienniku: Zrozumiałem, że kielich nie był symbolem choroby ciała, ale duszy, mojej duszy. Pęknięcie nie było fizyczne, było duchowe. I Bóg nie przyszedł, by mnie potępić. Przyszedł, by mi pokazać, że widzi. To jedno zdanie poruszyło serca wielu, którzy później czytali jego zapiski. Bo jeśli Bóg pokazuje nam coś we śnie, nie po to, by nas przestraszyć, ale by nas przygotować. Od tamtej pory Leon czternasty kazał codziennie rano zapisywać wszystkie sny, jakie zapamiętał. Niektóre z nich były chaotyczne, inne pełne światła. Ale zawsze wracał kielich i zawsze był pusty. Do momentu, aż pewnej nocy, na kilka dni przed śmiercią, zobaczył coś innego. Tym razem kielich był pełny, nie płynem, ale światłem. I w tej samej chwili poczuł, że jego ciało nie należy już do niego, że jego czas się kończy, ale nie w bólu, w pokoju. Nie lękaj się, gdy przedmiot wraca, napisał wtedy ostatni raz. Lękaj się, gdy przestaniesz go zauważać. Czy to był sen proroczy? Czy może wewnętrzny proces oczyszczenia? A może jedno i drugie? Dziś coraz więcej ludzi zgłasza, że śni o tym samym. O kluczach, które nie otwierają żadnych drzwi, o księgach bez słów, o drzewach, które stoją w ogniu, ale się nie spalają. I choć każdy sen jest inny, wspólne pozostaje jedno – powtarzalność. Uporczywa, niemal liturgiczna obecność tego samego przedmiotu, który zdaje się mieć więcej do powiedzenia niż jakiekolwiek ludzkie słowo. Może właśnie teraz ktoś z was przypomina sobie, że już od tygodni śni o tym samym znaku. Może to tylko cień, może coś konkretnego, ale jeśli serce ci drży, jeśli coś w tobie mówi, to nie przypadek, nie ignoruj tego, bo być może to właśnie w nocy, gdy nikt nie patrzy, niebo stara się przemówić najgłośniej. A może, tylko może, ten przedmiot to klucz do czegoś, co od dawna czeka na ciebie za zasłoną codzienności. Nie odpowiadaj od razu, po prostu usiądź w ciszy i pozwól sobie przypomnieć. W archiwach watykańskich, obok osobistych zapisków papieża Leona czternastego, odnaleziono również liczne listy i świadectwa, które przez dziesięciolecia były przesyłane do Stolicy Apostolskiej przez wiernych z całego świata. Ich wspólnym mianownikiem było jedno zjawisko – powtarzające się sny, w których pojawiały się te same przedmioty. Niekiedy były to rzeczy codzienne. Zegarek, który zawsze wskazywał godzinę trzy trzydzieści trzy, stara latarnia, która świeciła bez ognia, buty, które nigdzie nie prowadziły.
Innym razem były to przedmioty liturgiczne o głębokiej symbolice, kielichy, monstrancje, korony cierniowe, rozbite figury świętych. I choć każdy sen był inny, łączył je niepokój, który towarzyszył śniącym po przebudzeniu. Leon czternasty był przekonany, że to nie są przypadki. W jego rozważaniach, które notował z pokorą człowieka wciąż szukającego, przedmioty powracające w snach należało klasyfikować nie tylko według ich wyglądu, ale przede wszystkim według odczucia, jakie pozostawiały. I tak powstała jego wewnętrzna mapa trzech ścieżek: przedmiotów ostrzeżenia, przedmiotów poświęcenia i przedmiotów obietnicy. Przedmioty ostrzeżenia pojawiają się nagle. Często towarzyszy im atmosfera chłodu, cienia, czasem nawet obecność czegoś, co śniący określał jako niewidzialną obecność. Są to rzeczy zniszczone, niekompletne, czasem pokryte kurzem lub krwią, zegary bez wskazówek, otwarte księgi, z których litery powoli znikają, lustra, które nie odbijają twarzy. To symbole, które niosą przekaz o duchowym zagrożeniu, o czasie, który się kończy, o decyzji, którą trzeba podjąć, zanim będzie za późno. Pewna kobieta z Sycylii opisała sen, w którym przez cztery noce z rzędu widziała tę samą scenę. Zbliżała się do ołtarza, na którym leżała czarna hostia. Za każdym razem próbowała ją podnieść, ale jej ręka przenikała przez nią jak przez dym. Po czwartej nocy obudziła się z krzykiem i udała się do spowiedzi po raz pierwszy od trzydziestu lat. Kapłan, który ją wyspowiadał, później pisał do Watykanu: to nie był sen, to było wezwanie. Druga kategoria to przedmioty poświęcenia. One nie straszą, one zapraszają. Pojawiają się w snach spokojnych, często z towarzyszeniem światła, zapachu kadzidła, czasem nawet śpiewu, którego nie da się opisać słowami. To różańce, świeczniki, białe szaty, czasem krzyże, ale czyste, promieniujące. Przedmioty te wskazują na stan duszy, która zbliża się do łaski, albo która jest już gotowa na kolejny krok w duchowym rozwoju. Są jak drogowskazy, nie mówią gdzie iść, ale potwierdzają, że droga jest dobra. Leon czternasty wspominał jeden z własnych snów, w którym przez trzy kolejne noce widział dłonie. Nie twarze, tylko dłonie, które podawały mu biały welon. Za każdym razem czuł, jakby serce jego stawało się lżejsze. Ostatniej nocy welon pokrył całą jego sylwetkę. Po przebudzeniu zrozumiał, że to znak, aby pojednać się z pewnym arcybiskupem, z którym przez lata nie rozmawiał. I tak uczynił. Kilka dni później ten arcybiskup zmarł nagle na udar. Gdyby nie sen, pojednanie nigdy by nie nadeszło. Trzecia i najbardziej tajemnicza kategoria to przedmioty obietnicy. Są rzadkie.
I często pojawiają się wtedy, gdy śniący znajduje się na duchowym rozdrożu. Mogą wyglądać zwyczajnie. Klucz, pierścień, kropla wody na dłoni, ale niosą w sobie coś, co trudno opisać. Poczucie pokoju, które przekracza wszystko. Przedmioty te pojawiają się przynajmniej trzy razy, a towarzyszy im zawsze jedno zjawisko. Śniący budzi się z łzami, których nie potrafi wytłumaczyć. Nie chodzi o smutek. Chodzi o dotknięcie czegoś większego. W zapiskach Leona czternastego znajduje się przykład młodego seminarzysty z Polski, który przez tydzień śnił o złotym kluczu zawieszonym na łańcuchu. Za każdym razem klucz obracał się sam z siebie i wskazywał drzwi, których nie było. Po ostatnim śnie seminarzysta zdecydował się zostać misjonarzem, mimo że wcześniej planował karierę akademicką. Piętnaście lat później, w jednym z afrykańskich krajów, jego modlitwa przywróciła życie noworodkowi uznanemu za martwego. Klucz, jak się później wyraził, był obietnicą drzwi, które miał dopiero otworzyć. Leon czternasty notuje: te przedmioty, choć małe, zawierają w sobie całe uniwersum sensów. Są jak krople rosy, w których odbija się światło całego nieba, a człowiek, który je śni, musi być gotów, by po nie sięgnąć, bo nie każdy klucz pasuje do każdych drzwi. Ale jak rozpoznać, z jakim przedmiotem mamy do czynienia? Jak odróżnić ostrzeżenie od obietnicy? Leon czternasty dawał prostą wskazówkę. Nie analizuj przedmiotu rozumem, poczuj, co pozostaje w tobie po przebudzeniu, bo prawdziwe przesłanie snu nie mieści się w obrazie, mieści się w śladzie, jaki zostawia. To, co najbardziej niezwykłe, to fakt, że coraz więcej osób, nawet tych, którzy nie są głęboko religijni, zaczyna doświadczać powtarzających się przedmiotów w snach. Niektórzy zaczynają zapisywać je, śledzić ich rytm. Inni czują się wezwani do zmian, rzucają pracę, wracają do rodziny, podejmują modlitwę po latach ciszy. Jakby coś, co przez wieki było ukryte tylko dla mistyków i świętych, zaczęło teraz przenikać do życia zwykłych ludzi. Czy to znak czasów? Czy może dowód na to, że Bóg nigdy nie przestał mówić, tylko my przestaliśmy słuchać? Może właśnie dlatego Leon czternasty pisał: przedmiot, który wraca w snach, jest jak echo modlitwy, której jeszcze nie wypowiedziałeś, ale niebo już ją słyszy. I może właśnie dlatego każdy z nas powinien dziś zadać sobie pytanie, jaki przedmiot wraca do mnie i co próbuje mi powiedzieć. Można by zapytać, po co w ogóle zajmować się snami? Po co analizować rzeczy tak ulotne, tak niepewne, tak pozornie irracjonalne? Przecież świat, który nas otacza, wymaga trzeźwego myślenia, konkretnych działań, twardych decyzji. Czy nie wystarczy nam modlitwa, liturgia, sakramenty?
Czy nie powinniśmy raczej skupiać się na tym, co wiemy, niż na tym, co się nam śni? Ale właśnie tu, w tej pozornej sprzeczności, kryje się sekret, który papież Leon czternasty próbował przekazać swoim pokoleniom i może również nam. Bo sny, o ile są prawdziwe, o ile zostają w sercu dłużej niż poranne światło, nie są przecież zaprzeczeniem wiary. Przeciwnie, mogą być jej echem, jej szeptem, przypomnieniem, że rzeczywistość duchowa nie zaczyna się dopiero po śmierci, ale przenika nas już teraz, subtelnie, pokornie, jak rosa o świcie. W jednym z ostatnich wpisów w swoim dzienniku Leon czternasty napisał: Jeśli Bóg stworzył świat z nicości, czy nie mógłby również mówić do nas przez coś, co nie ma słów? To pytanie zawisło w powietrzu, a odpowiedzią były dziesiątki, setki, może tysiące świadectw ludzi, którzy przez powtarzające się sny odnaleźli sens, kierunek, a czasem nawet ratunek. Jeden z najbardziej poruszających listów, jakie dotarły do Watykanu w czasie pontyfikatu Leona czternastego, pochodził od żołnierza stacjonującego na Bliskim Wschodzie. Pisał on, że przez wiele nocy śnił o małym drewnianym pudełku, które otwierał drżącymi rękoma. W środku była biała chusta nasączona krwią. Nie wiedział, co to znaczy. Śnił ten sen w kółko. Za każdym razem budził się zalany potem. Aż w końcu, pewnej nocy, postanowił się pomodlić, pierwszy raz od lat. Kilka dni później w trakcie patrolu wybuchła mina, a on przeżył tylko dlatego, że chwilę wcześniej zdjął hełm, by otrzeć pot z czoła. Chusta, krew, wszystko nabrało sensu. Sen nie był ostrzeżeniem, był osłoną, przygotowaniem, wezwaniem do powrotu. Nie chodzi więc o to, by traktować sny jak wyrocznie. Nie chodzi o to, by bać się lub uzależniać od nich swoje decyzje. Chodzi o to, by umieć je przyjąć jako znak, jako echo duchowe, które, jeśli trwa, nie pochodzi z pustki. Szczególnie gdy w snach powraca jeden przedmiot, czasem najprostszy. Kiedy zapytano Leona czternastego, co sądzi o snach świętych, odpowiedział: świętość to nie stan bez snów, ale zdolność rozpoznawania, kiedy to Bóg śni przez nas. Te słowa wydają się kluczem, bo może to nie my śnimy przedmiot, może to przedmiot nas śni, może to nie nasze wnętrze go przywołuje, lecz nasza dusza, dotknięta przez coś większego, próbuje zwrócić naszą uwagę. Bóg nie jest bowiem ograniczony żadnym kanałem komunikacji. Może przemówić przez słowo Pisma, może przemówić przez drugiego człowieka, może przemówić przez ciszę adoracji, ale może też przemówić przez obraz kielicha, przez lśniący klucz, przez zgaszoną świecę, Jeśli ten sam przedmiot pojawia się w twoich snach kilkukrotnie, nie odrzucaj go jak cień. Przyjmij go jak list. Otwórz go modlitwą. Nazwij, opisz. Nie próbuj go natychmiast zinterpretować. Po prostu zanieś go przed Boga, nie w analizie, lecz w obecności. Może to będzie krzyż, którego boisz się unieść. Może to będzie księga, którą masz otworzyć, choć nie umiesz czytać. Może to będzie różaniec, zakurzony, stary, ale wciąż czekający. Leon czternasty pisał: niech nikt nie sądzi, że Bóg milczy, jeśli nie słyszy jego głosu. Czasem Bóg mówi przez to, co wraca, i wraca tak długo, aż go zauważysz. A jeśli już zauważyłeś, co wtedy? Wtedy czas działać. Nie zawsze oznacza to wielkie zmiany. Czasem wystarczy jedna decyzja, jedna modlitwa, jedna rozmowa, a jeden powrót. Przedmiot, który śnił ci się pięć, dziesięć, trzydzieści razy, może właśnie dziś czeka na to, byś otworzył serce i zapytał: Panie, co chcesz mi przez to powiedzieć? A potem słuchaj, bo odpowiedź nie zawsze przyjdzie w kolejnym śnie. Czasem przychodzi w drobnym znaku codzienności, w słowie, które ktoś wypowie nieświadomie, w obrazie, który ujrzysz w kościele, w geście drugiego człowieka, w myśli, która nie chce cię opuścić, w nagłej potrzebie milczenia, a czasem w łzie, która spłynie bez powodu, bo to wszystko są przedłużenia snu, duchowe nici, które łączą świat widzialny z niewidzialnym, ziemię z niebem. I właśnie dlatego nie możemy lekceważyć tych znaków. Nie dlatego, że wszystko ma znaczenie, ale dlatego, że Bóg może wybrać cokolwiek, by nam coś powiedzieć. Kielich, który śnił się papieżowi, był pusty, aż w końcu napełnił się światłem. A co z twoim przedmiotem? Czy wciąż jest ciemny? Czy może już świeci? Nie odpowiadaj od razu. Pomyśl, pomódl się, zatrzymaj. I jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, jeśli czujesz, że twoje sny mówią więcej niż sądziłeś, zostaw like, aby pomóc tej treści dotrzeć do innych serc. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści, które dotykają duszy. I przede wszystkim napisz w komentarzu, czy kiedykolwiek śnił ci się ten sam przedmiot więcej niż raz. Co to było? Co czułeś? Co zostało w tobie po przebudzeniu? Twoje świadectwo może być światłem dla kogoś, kto właśnie teraz zadaje sobie te same pytania i kto być może właśnie śni ten sam sen.